Nie wiem, czy zauważyliście, jak w jednym z odcinków po pobiciu Klaudiusza Kazimierz sam przyznał, że Tanek jest klonem Adka. Może inaczej to ujął, lecz na jedno wychodzi. Zapewne wiecie, że wcześniej Tanek grał w 19+ Frodo, no i tam był bardzo podobny, to znaczy taki, jaki był na początku, czyli głupi. Ktoś coś mu tam powiedział, to myślał, że serio gada. Teraz nagle się ogarnął i zaczął być klonem Adka. Myślałem, że ja nadinterpretuję jego rolę i się na siłę doszukuję. Może nie żeby zrobić film, ale się pośmiać, ale skoro oni już sami do tego jawnie się przyznają, to cóż, trzeba o tym nagrać. Raz Adek, jak już odpuścił sobie dziewczynki, zaczął być rekinem biznesu, miał łeb na karku, a Tanek... Cóż, 2. Nie wiem, po jakiego kija klonować postaci. Już serio wolałbym przygłupiego Frodo oglądać w Lombardzie, niż klona postaci, której już nie ma i nie będzie z wiadomych przyczyn. Serio nie widzę w tym najmniejszego sensu. Najwidoczniej nie mają zbytnio pomysłu na jego postać. Nie mówię, że Tanek jest zły czy coś takiego, ponieważ lubię zarówno Tomka, jak i obie jego postaci, w które się wcielał. Natomiast wolałbym, żeby nie robili z niego klona Adka. Adek jest postacią legendarną w tym serialu, jak na przykład w 19+ Irek i nikt go nie zastąpi. To tak jakby Kazimierz odszedł i chcieliby go zastąpić kimś innym, to już nie byłoby to samo. A jeśli miałbym porównać te dwie postaci, to cóż, Tanek mógłby co najwyżej Adkowi czyścić buty. Przepaść ich dzieli. Ale jak to się mówi, tonący brzytwy się chwyta. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy podoba ci się takie klonowanie postaci w serialach?